Gdybym pracował z fizjoterapeutą, to jak będzie wyglądała ta praca? Od tego może pierwszego przyjścia do ciebie do gabinetu, do momentu, kiedy zaczynamy rzeczywiście pracować nad moim ciałem.
W zależności od tego, z czym przyjdziesz, co się pojawi, jaki problem, no to szukamy, diagnozujemy, patrzymy, jakie masz mocne elementy i słabe. Szukamy tych słabych ogniw, bo często jakieś małe, słabe ogniwo, które jest e, przykładowo codziennie lekko sobie truchtasz, biegasz, tak? Gdzieś inaczej, nie do końca komfortowo układa się kolano czy staw biodrowy. Ten mały ruch w teorii nic złego nie robi, ale jeśli robimy to setki tysięcy razy w skali miesiąca czy tygodnia, będzie powodował jakiś rodzaj dysk- dyskomfortu czy kontuzji. Czyli badamy, szukamy, diagnozujemy, co się dzieje w twoim ciele, ciele i jak można to zmienić łatwymi metodami. Oczywiście dodamy pewnie jakieś forma pracy terapii narzędziowej, terapii manualnej i ruch. Będę zachęcał Cię do pewnego rodzaju ruchu, czy po prostu odblokowania ciała, bo ciało nasze też ma taką zdolność do oszczędzania energii. Jeśli go nie zmuszę do czegoś, to ono nie będzie chciało się męczyć, czyli ograniczy nam wszystkie możliwości. Będzie bardziej spinało mięśnie, ograniczało ruch w stawach, no i z czasem po prostu my będziemy się czuli tacy zesztywniali, ciężko nam wstać, rozruszać się, nie jesteśmy tacy elastyczni, jak byliśmy, nazwijmy to, za młodu. Więc my będziemy szukali, jak powolutku wejść w ten proces i jak zachować to ciało w najlepszej możliwej na daną chwilę kondycji.